No Sunia, trzeba pisać pamiętnik. Wiesz o tym?
A z nami już bohater tej niezwykłej podróży, niezwykłej wyprawy na Syberię, Krzysiek Suchowierski. Dzień dobry, Krzysztofie.
Dzień dobry, witam.
Krzysztofie, ty wróciłeś tak naprawdę niedawno, bo w tę niedzielę do Białegostoku 3 miesiące cię nie było. Przez 3 miesiące, tak jak widzieliśmy, poruszałeś się po bezkresnych właśnie śniegach, lodach Syberii.
Przede wszystkim gratulacje, bo zrobiłeś coś takiego, o czym większość ludzi tylko marzy.
Dziękuję.
No to teraz dla nas, marzycieli, o takiej przygodzie powiedz nam, jak się zaczyna wcielać w życie to marzenie.
No wszystko się zaczyna od marzeń.
No to to już robimy.
Tak, to robimy, potem trzeba wszystko zaplanować, zebrać fundusze, jeżeli to wszystko mamy, kompletujemy sprzęt. No jeszcze są bardzo ważne wszelkie informacje, gdzie się wybieramy, jakieś konsultacje, jeżeli nie wiemy, jak do jakichś spraw się zabrać, właśnie konsultujemy z osobami, które już wcześniej w takich rejonach były. Jeżeli to wszystko mamy, kupujemy bilet, do miejsca celowego i zaczynamy podróż. To tak w skrócie wygląda, ale to naprawdę przygotowania niekiedy trwają do tej wyprawy rok na przykład.
W bardzo dużym skrócie.
Później oczywiście rzeczywistość wszystko weryfikuje i <laughs> z tych planów czasem zostaje niewiele czy wiele?
O, no tak. To mnie szybko Syberia zweryfikowała na przykład w taki sposób, że ja zabrałem namiot, którego nie powinienem zabrać. Ja myślałem sobie, że dobra, w takim namiocie 8-kilowym, dużym, który swoje waży, będę sobie palił tam w piecyku. Piecyk zabrałem, piecyk był, który mi zrobili jeszcze tam w Czerskim na Syberii, bo ten piecyk, który kupiłem w Rosji, nie dotarł do mnie. Musiałem jakoś sobie radzić i właśnie ten piecyk zrobiliśmy i ten piecyk dużo ważył, był niewygodny, w ogóle nie było czasu, żeby w tym piecyku palić. Potem jak raz rozpaliłem w tym piecyku, to namiot mało co się nie spalił. Potem widzę puch w swoim namiocie, że po prostu też iskra padła na śpiwór i potem rękawiczki. No takie błędy naprawdę mogą kosztować dużo zdrowie, życie.
Życie.
Czyli kolejne cenne doświadczenie. A co na tobie największe wrażenie zrobiło? Bo ty no pieszo, tak? Znaczy pieszo na nartach przeszedłeś spory fragment Syberii.
Co zaskoczyło?
A w ogóle skąd dokąd szedłeś?
Z Czerskiego, a dokładnie z takiej miejscowości, która tam jest 3 km dalej, się nazywa Zielona Mys, do miejscowości Średniokołymsk. Miałem w planach na początku takie optymistyczne, że będę przechodził 15 km dziennie. Chciałem jeszcze dojść do miejscowości Średniokołymsk, no ale niestety podróż sama zweryfikowała, było bardzo ciężko, robiłem po 7 km, czyli połowę tego, co zakładałem. A wracając do pytania, co tak mnie zaskoczyło. No zwykle ta przyroda, zawsze mnie ta Syberia pociągała.
No widzieliśmy.
No i ludzie, bez tych ludzi naprawdę ja bym chyba nie dotarł do celu, bo miałem też kłopoty z jedzeniem, nie dotarło do mnie takie energetyczne jedzenie, które kupiłem w Polsce, też zostało w Jakucku, miało być przetransportowane samolotem do Czerskiego. Czekałem 7 dni na to jedzenie, wyruszyłem z takim jedzeniem, które miałem tylko na tydzień czasu, potem w kolejnej miejscowości za 6000 rubli musiałem dokupić jedzenie, tylko tam w Kołymsku, w tej miejscowości to no, sklepy nie wyglądają tak jak u nas, tam jest proste jedzenie, kasza gryczana, pire, makarony, dobrze jeszcze jakieś 15 batonów znalazłem w jakichś tam sklepach na tą półtora miesiąca tej podróży i musiałem ten baton co drugi dzień tylko i to rozdzielać na 4 części, żeby mi starczyło.
Taki baton wtedy musi wyjątkowo słodko smakować.
O, smakować. Tak.
Smakować, tak. I wyjątkową porcję energii dostarczać.
Tutaj jak wróciłem do Polski, to nie żałowałem tych batonów, jadłem do bólu.
A bywały takie dni, że przez cały dzień albo przez 2 dni nie spotykałeś nikogo?
Tak, nawet był okres chyba 5 dni po prostu samotnie szedłem z tym pieskiem.
No właśnie, tak, tak, bo tutaj widzieliśmy przyjaciela, spotkałeś.
No właśnie. Jak się on znalazł obok ciebie?
Tego pieska spotkałem 40 km za Kołymskiem, za Czerskim. Po prostu ja tam czekałem znów na to jedzenie. Znów czekałem, odpoczywałem u ludzi, u rybaków i po prostu ten pies błąkał się po tej ulicy. Ja dwa razy mu rybę tak Rzuciłem i po prostu jeden dzień idzie za mną, myślę, no dobra, idzie, to pewnie wróci z powrotem. Drugi, trzeci, tak 500 kilometrów przeszedł za mną, ale niestety musiałem tego pieska zostawić, gdyż potem pod koniec podróży dowiedziałem się, że ona jest w ciąży.
O ja.
Tak, i to ona się oszczeniła, względy prawne nie pozwalają, żeby szczeniaki przetransportować za granicę, one muszą mieć przynajmniej 3 miesiące, żeby przewieźć przez granicę.
O tutaj.
A to jest cały ten urok takiego radykalnego wyzwania, nawet w warstwie tej przygody z psem.
Tak, widzieliśmy, tak, ekstremalne wręcz przeżycie, bo nawet, no i jak temperatury na Syberii, to widzieliśmy widzimy zaszroniona twarz, prawda?
A.
Musiałeś się ciepło
Temperatury cię zaskoczyły, czy nie?
Nie, ja byłem na Jakucji, wiedziałem, gdzie jadę, na co się porywam.
ubierać.
Specjalnie nie wziąłem termometru, żeby po prostu mi na psychikę nie oddziaływało, bo się wstaje i się widzi, nie wiem, minus 50 i chce się rozpiąć bo to naprawdę to działa.
To działa.
Dlatego wyrzuciłem ten termometr i w tych izbuszkach ludzie mi mówili, jaka temperatura była z rana. To po prostu też się odczuwa, to po prostu już z doświadczenia, wiesz, jak już szczypie w nos, w śpiworze, to jest wiadomo, że jest minus 40, dochodzę do takiej temperatury minus 49, wiem, że było.
Są w ogóle jakieś takie śpiwory, które umożliwiają spanie w takich temperaturach?
Plus, tak, to się szyje na zamówienie. To większość sprzętu właśnie, to nie jest tak, że przychodzi się do pierwszego sklepu i to poproszę.
Jasne.
To naprawdę trzeba kompletować ten sprzęt wysokiej klasy, który jest bardzo, bardzo kosztowny. No i ta temperatura dochodziła do 49 plus silny wiatr. Ja pamiętam, jak szedłem, wstawałem, to po prostu dwie godziny, 2,5 godziny musiałem palce dłoni rozgrzać, żeby po prostu wróciły do siebie.
Krzysiek, to nie pierwsza twoja podróż tak naprawdę na wschód, bo wcześniej rowerem byłeś w syberyjskim Białymstoku, a później z Białegostoku, tutaj naszego, w województwie podlaskim, do Białegostoku na Syberii pojechałeś. Później, no właśnie, kolejny projekt, też rowerowy na wschodzie i o tym projekcie można tutaj tak przeczytać między innymi w twojej książce.
Tak. Tutaj właśnie tutaj przedstawiam książkę, właśnie w tym tygodniu będzie można nabyć rowerem przez mrozy Jakucji. No jest to opowieść tej, tak, to jest taki spisany w pamiętnik w wersji takiej fabularnej.
To jest taki pamiętnik twój?
No opowiada, jak Monika wspomniałaś o tej podróży przez Jakucję rowerową wraz z dwoma Rosjanami. Przyjechaliśmy jako pierwsi w historii z południa na północ właśnie do Czerskiego, tak jak tam, gdzie teraz startowałem. 3 miesiące podróży, temperatury spadające do minus 55 stopni. No zachęcam, wszystko na rowerze, tak, tak.
I to wszystko na rowerze.
Krzysztof, powinniśmy już kończyć, ale muszę jeszcze zadać jedno pytanie. Kolejna wyprawa dokąd?
Do Wielkiej Brytanii
Też.
A, po prostu.
<laughs> zarabiać pieniądze i odkuć się
<laughs> No to też fajne.
Czyli po marzeniach, tak, proza życia.
sobie. No.
A myślę, że w przypadku takiego człowieka jak ty, to Wielką Brytanię też można potraktować ekstremalnie. Trzeba mieć tylko na to pomysł.
Tak.
Ale na pewno jeszcze wrócisz na Syberię, bo mam wrażenie, że po prostu...
No myślę, że tak, no z tego się ciężko zrezygnować, można w pewnym W pewnym czasie ograniczyć do kilku lat, ale potem i tak, no.
Syberia jest uzależniająca.
Tak, Syberia jest uzależniająca, dokładnie.
W takim razie życzymy Ci samych fantastycznych powrotów i mnóstwo wrażeń.
Kolejnych, tak, kolejnych podróży. Dzięki za spotkanie.
Dziękuję.